No to pora w T V P Info na przegląd najważniejszych wydarzeń międzynarodowych. Witam i już mówię, co mamy dziś w programie. Czy Trump namówi Putina na zawieszenie broni w Ukrainie? Co się mówi przed jutrzejszą rozmową prezydentów? Czy Amerykanie rakietami powstrzymają rebeliantów Huti na Morzu Czerwonym? Szybka akcja deportacji z U S A wenezuelskich gangsterów. Szybka, bo trzeba było uprzedzić sąd. Zaczynamy od być może najważniejszej na świecie rozmowy, którą zapowiedziano na jutro. Mają rozmawiać Donald Trump i Władimir Putin. Tematem głównym będzie oczywiście pokój w Ukrainie. Łączymy się z Waszyngtonem, tam jest Marcin Antosiewicz. Powiedz, czy, jak myślisz, czy Trumpowi uda się przekonać Putina do trzydziestodniowego zawieszenia broni w Ukrainie?
Wydaje mi się, że to jest w ogóle największy majstersztyk rosyjskiej dyplomacji, że my teraz rozmawiamy o tym, czy amerykańskiemu prezydentowi uda się przekonać Putina, żeby zatrzymać się na tej linii frontu, która odpowiada Rosjan, Rosjanom, czyli to, co już okupują w Ukrainie. W związku z tym to jest tutaj naprawdę Trumpowi i Putinowi udało się coś niewyobrażalnego, bo udało się Trumpowi nakłonić Zełenskiego i Ukraińców do tego, żeby zdecydowali się na bezwarunkowe zawieszenie broni, a Rosjanie, jak widzimy, stawiają warunki, chociaż też nie wiemy, ile w tym jest teatru, a na ile to jest kwestia tego, żeby swoje maksymalne żądania w tym momencie tego procesu pokojowego stawiać po to, żeby na końcu ugrać jak najwięcej. Wiemy, bo Donald Trump przed chwileczką się wypowiedział, że będzie ta rozmowa jutro rano, że on mówi, że nadal są wielkie nadzieje na to, że ona będzie przełomowa, że uda się uzyskać pokój. Jego doradcy z kolei mówią o trzech głównych tematach. Pierwszy temat to będzie kwestia oczywiście terytoriów, tutaj kwestia Donbasu. Mike Waltz, doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego, powiedział, że już w, w ostatnich dniach, że właściwie to, ta, to już idzie do Rosji. Kwestia Krymu, także dostajemy kolejne informacje, że tutaj to oczywiście też idzie do Rosji i Amerykanie nie będą mieć nic przeciwko temu. Drugi temat połączony z tym to jest kwestia Morza Czarnego, jego statusu i portów. I wiemy, i to przed chwileczką też pokazywała na przykład telewizja Fox News, że Putin w tych rozmowach nadal wraca do tego pomysłu Noworosji, gdzie właściwie południe Ukrainy, w tym cały dostęp do Morza Czarnego, jest odcięty dla Ukrainy. I to także będzie przedmiotem tej dyskusji. No i trzecia sprawa z tych konkretów, jeżeli chodzi o przyszłość tego konfliktu rosyjsko-ukraińskiego, to jest kwestia Zaporowskiej elektrowni atomowej. W czyich ona znajdzie się rękach, pod czyją będzie kontrolą.
Marcin Antosiewicz i Waszyngton. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Pozostajemy w sprawach Ameryki, ale teraz o jej sprawach na Bliskim Wschodzie będziemy rozmawiać. Donald Trump ogłosił rozpoczęcie operacji militarnej, która ma powstrzymać rebeliantów Huti z Jemenu przed atakami na okręty na Morzu Czerwonym i w Zatoce Adeńskiej. O tym, czy przyniesie to oczekiwane skutki, teraz Patrycja Cieślak.
Ameryka ruszyła na wojnę z jemeńskimi bojownikami.
Do wszystkich terrorystów Huti, wasz czas się kończy.
Amerykanie od soboty bombardują stolicę Jemenu, Sanę, a także miasta na północnym i południowym zachodzie kraju. Zginęło ponad pięćdziesiąt osób, w tym pięcioro dzieci.
O świcie byliśmy bezpieczni w naszych domach. Wtedy zaczęły się naloty. W szpitalach są ranni ludzie. Nie zrobiliśmy nic złego. Mieszkamy na terenach cywilnych, a nie wojskowych. Zginęli ludzie, są ranni. Dzieci są przerażone.
Celami Amerykanów mają być obiekty rebeliantów wspieranych przez Iran. To właśnie przeciwko takim aktom przemocy zaprotestowali Jemeńczycy uzbrojeni w karabiny i transparenty z antyamerykańskimi i antyizraelskimi hasłami.
Siły zbrojne Jemenu drugi raz w ciągu doby zaatakowały amerykański lotniskowiec U S S Harry S. Truman w północnej części Morza Czerwonego, używając licznych pocisków balistycznych i manewrujących, a także dronów. Walki trwały kilka godzin.
Huti kontrolują dużą część Jemenu. Od jesieni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli od momentu wybuchu wojny w strefie Gazy, przeprowadzili ponad sto ataków na statki na Morzu Czerwonym i w Zatoce Adeńskiej.
Holding Iran responsible, it is Iran that has repeatedly funded, resourced, trained, and helped the Houthis target not only U S warships, but global commerce, and has helped the Houthis shut down uh, two of the world's most strategic sea lanes.
Odpowiedzialność za to ponosi Iran. Wielokrotnie finansował, zapewniał zasoby, szkolił i pomagał Huti atakować nie tylko amerykańskie okręty wojenne, ale także międzynarodowy transport. Wsparł Huti w zamknięciu dwóch najbardziej strategicznych morskich szlaków handlowych na świecie. Amerykański atak militarny na Jemen, który niestety nie jest pierwszym tego typu aktem agresji, jest zbrodnią. Potępiamy go na podstawie wszystkich zasad Karty Narodów Zjednoczonych i prawa międzynarodowego.
Jemeńscy bojownicy, podobnie jak ich odpowiednicy z libańskiego Hezbollahu i palestyńskiego Hamasu, a także szyickie bojówki z Syrii i Iraku, należą do tak zwanej osi oporu. Finansuje je Teheran.
Doktor Witold Repetowicz, ekspert do spraw Bliskiego Wschodu, jest pierwszym gościem programu OKO na ŚWIAT. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Myśli pan, że te ataki rakietowe, których dokonała Ameryka, zatrzymają rebeliantów Huti przed dalszymi atakami na Morzu Czerwonym, czy jednak to będzie bezskuteczne?
Przede wszystkim warto tutaj wspomnieć, że Huti zawiesili te ataki na Morzu Czerwonym w styczniu tego roku, wtedy gdy weszło w życie zawieszenie broni, tak, pierwsza faza zawieszenia broni w strefie Gazy. Huti łączyli te ataki na, na statki przepływające tym, tym bardzo ważnym szlakiem handlowym właśnie z konfliktem w strefie Gazy. I ostatnio nie było tych ataków. Jeżeli zakładać, że, ten, że walki w strefie Gazy nie zostaną wznowione, no to teoretycznie można by było się spodziewać, że również i ataki Hutich na Morzu Czerwonym nie zostaną wznowione.
No oni też mówili, że ponieważ nie jest pewne to zawieszenie broni, no to właśnie chyba jednak wrócą do tego, co robili.
No, jest to bardzo, bardzo prawdopodobne, ale tutaj jeżeli chodzi o ten ruch wyprzedzający Stanów Zjednoczonych, on wskazuje, że również Stany Zjednoczone antycypują, że to zawieszenie broni zostanie przerwane. Mi się wydaje, że, że oczywiście życzyłbym, żeby skutki tych, tych bombardowań były takie, jakie Amerykanie sobie założyli, bo warto wspomnieć, że te działania Hutich na Morzu Czerwonym spowodowały ogromne szkody dla globalnego handlu.
Mhm.
Również ogromne szkody dla jednego z ważniejszych państw arabskich, a mianowicie Egiptu, ponieważ dochody z kanału Sueskiego spadły o sześćdziesiąt procent. To spowodowało z kolei, że Unia Europejska musiała dać Sisiemu, prezydentowi Egiptu, kilka miliardów euro pomocy, co z kolei było związane z tym, żeby, żeby nie doszło do kryzysu humanitarnego w Egipcie i nie, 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 nie nastąpiła fala migracji do, do, do Europy. Więc to, są, to jest wszystko system naczyń połączonych. Więc ja bym życzył oczywiście, żeby to było skuteczne, natomiast mam obawy, że, że to będzie przeciwskuteczne i że teraz e, Huti wręcz wyprzedzająco, nie czekając już na mm, zakończenie tego e, wznowienie walk w strefie Gazy, wznowią ataki na Morzu Czerwonym.
Ale wie pan co? Ja sobie pomyślałem, że z tego, co pan mówił, że wszyscy w regionie są zadowoleni z tego, że Ameryka zaczęła coś z tym robić i to dosyć poważnie, bo jak sam pan powiedział, to strategiczny punkt i myślę, że większość państw arabskich może być tym zainteresowana, żeby zaprowadzić porządek, jak i innych państw.
Tak i nie, ponieważ e, jeżeli chodzi o... E, warto wspomnieć, że działania Przeciwko Hutim zaczęła, zaczęła już poprzednia administracja Joe Bidena w, na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku razem z Brytyjczykami. Jest również operacja, misja Unii Europejskiej Aspides na Morzu Czerwonym. I te działania były, nie były skuteczne. Trump twierdzi, że nie były skuteczne, bo były za słabe i że ich będą, będą skuteczne. Natomiast ani, znaczy Stanom Zjednoczonym nie udało się namówić państw arabskich do włączenia się w te działania przeciwko Hutim, a nie udało się z prostej przyczyny. W dwa tysiące piętnastym roku doszło do interwencji e, arabskiej pod przywództwem e, saudyjsko-emirackim w, w Jemenie przeciwko Hutim. Miała być to krótka wojna. Mm, Okazało się, że nie była krótka i, i nigdy nie została zakończona tak naprawdę. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku e, nastąpił, e, nastąpiło zawieszenie broni. Natomiast w dwa tysiące dziewiętnastym roku pod wpływem zdjęć no, zwęglonych dzieci, e, tam był autobus, w który trafił pocisk saudyjski i to oddziało, oddziaływało na opinię publiczną w Stanach Zjednoczonych. Senat Stanów Zjednoczonych przyjął ustawę blokującą dalsze wsparcie Stanów Zjednoczonych. To było jeszcze za pierwszego Trumpa. Trump ją zawetował, e, pomoc dla, dla Arabii Saudyjskiej. No ale jednak jak Biden został prezydentem, no to ta pomoc amerykańska dla Saudów została wycofana. A z drugiej strony Huti ostrzelali lotnisko w Abu Dhabi, rozstrzelali rafinerię Saudi Aramco, powodując znaczne straty Saudów.
Mhm.
I, i w tym momencie państwa arabskie nie wyjdą przed szereg, nie będą ryzykować, że Huti wznowią ataki na nich, bo też wiedzą o tym, że Amerykanie nie dokonają inwazji lądowej na Hutich i że jedynie będą ich bombardować z powietrza, natomiast nie obalą w ten sposób tego reżimu.
Mhm.
Te, te działania nie zmierzają do tego.
Wie pan co, teraz sobie pomyślałem, że skoro mówimy o tych Hutich, musimy też wspomnieć o tym, że w Jemenie mamy do czynienia z wojną domową, która trwa już od ponad dziesięciu lat i jest to wojna zapomniana przez świat.
Tak, no, to jest, źródła tej wojny są bardzo, bardzo skomplikowane. Jak ja, tak jak powiedziałem przed chwilą, ona przerodziła się w wojnę proxy z udziałem szeregu państw arabskich w dwa tysiące piętnastym roku. W dwa tysiące dwudziestym drugim został zawarty rozejm, ale on niczego nie, nie, nie rozwiązał, bo nie, nie po tym rozejmie No, zostało zawieszenie broni, ale, ale nie, nie były żadne rozmowy polityczne dotyczące przyszłości kraju.
Mhm.
Północ jest kontrolowana przez Hutich, którzy, których nie, świat nie uznaje. Na południu to też nie jest tak, że jest jeden rząd na południu, czyli tam w Adenie, ponieważ z jednej strony są separatyści południowo-jemeńscy wspierani przez Emiraty, z drugiej strony jest właśnie ten rząd z uznaniem międzynarodowym wspierany przez Arabię Saudyjską. Jeszcze są siły związane z byłym dyktatorem Jemenu Ali Abdullahem Salehem, a w zasadzie jego synem, bo Saleh został rozstrzelany przez, przez Hutich w dwa tysiące siedemnastym roku. Także ta sytuacja jest bardzo, bardzo skomplikowana i nie toczą się żadne rozmowy. No, Saudowie prowadzili rozmowy z Hutimi po cichu w dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale atak, atak Hamasu na, na Izrael i następnie odpowiedź Izraela no, spowodowała zablokowanie tych rozmów, ponieważ no, Huti włączyli się w działania przeciwko Izraelowi. Także mamy tam pat, a przypomnę jeszcze, że w tej chwili się troszeczkę sytuacja uspokoiła, ale jeżeli chodzi o sytuację humanitarną, ale wciąż ocenia się, że prawie pięćdziesiąt procent Jemeńczyków znajduje się w stanie pomo- potrzeby pomocy humanitarnej. Natomiast kilka lat temu to było prawie osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. Tam szalała epidemia cholery. W zasadzie wszystkie nieszczęścia, jakie można sobie wyobrazić.
Tak jest. Mamy w Jemenie.
Jemen był największym, największym katastrofą humanitarną na świecie.
Doktor Witold Repetowicz, ekspert do spraw Bliskiego Wschodu, Akademia Sztuki Wojennej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Tragiczne informacje z Macedonii Północnej. W pożarze dyskoteki zginęło pięćdziesiąt dziewięć osób, a dziesiątki zostały ranne, z czego kilkanaście jest w stanie krytycznym. Zatrzymano już piętnaście osób, padają oskarżenia o korupcję i fałszowanie dokumentów. O tych wydarzeniach opowie Agnieszka Śmiechowska.
Rozpacz i niedowierzanie. W wielu miastach w całym kraju ludzie gromadzą się, by upamiętnić ofiary pożaru. Najmłodsza miała zaledwie czternaście lat.
Wraz z tymi młodymi ludźmi umarło całe miasto.
Do tragedii doszło w jednym z klubów w mieście Koczani na wschodzie Macedonii Północnej. Była trzecia w nocy, gdy półtora tysiąca osób bawiło się na koncercie zespołu hip-hopowego. To moment, w którym pojawił się ogień. Szybko rozprzestrzenił się na cały dach. Wybuchła panika.
Widziałem ludzi zmiażdżonych, niektórzy udusili się od dymu. Większość zmarła z powodu poparzeń.
Maria jest jedną z ocalałych, ale w pożarze straciła siostrę.
Ludzie krzyczeli uciekajcie, ale było tylko jedno wyjście. Wszyscy moi przyjaciele zostali uratowani, moja siostra nie.
pięćdziesiąt dziewięć osób zginęło, a ponad sto pięćdziesiąt zostało rannych. Kilkanaście jest w stanie krytycznym. Zostali przewiezieni do szpitali w całym kraju. Ci najbardziej poszkodowani trafili do specjalistycznych klinik, między innymi w Bułgarii, Grecji, Turcji i Chorwacji.
Większość ma oparzenia drugiego stopnia. Trafiło do nas też siedmioro dzieci, które niestety nie dawały oznak życia.
Przed szpitalami tłum zrozpaczonych rodziców.
Miałem jedno dziecko i je straciłem. Nie mam już po co żyć.
Od władz domagają się odpowiedzi na pytanie, co doprowadziło do tragedii. Pierwsze ustalenia już są.
Pożar został spowodowany przez pirotechnikę zastosowaną podczas koncertu.
Śledztwem objęto ponad dwadzieścia osób, piętnaście trafiło do aresztu. Właściciel klubu posługiwał się sfałszowaną licencją na prowadzenie działalności. Władze oskarżają o korupcję przedstawicieli poprzedniego rządu i pokazują dowody.
To fałszywa licencja. Została wydana trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i podpisana przez byłą sekretarz stanu Ministerstwa Gospodarki.
Lokalne media donoszą, że za fałszywą licencję wręczono siedem tysięcy euro łapówki.
dwustu pięćdziesięciu gangsterów z wenezuelskiego gangu przemytników narkotyków ekspresowo deportowano z U S A do Salwadoru. Ekspresowo, bo trzeba było uprzedzić zamierzający zablokować deportację sąd. Najwięcej kontrowersji budzi fakt, że wszystko odbyło się na podstawie prawa z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Zagadkę gangstersko-historyczno-kryminalną rozszyfruje Kinga Bednarek.
Ze Stanów Zjednoczonych prosto do salwadorskiego więzienia. Tak ekspresowo deportowanych zostało prawie dwustu czterdziestu Wenezuelczyków. Donald Trump twierdzi, że migranci to członkowie gangu Tren de Aragua. Miesiąc temu prezydent Stanów Zjednoczonych wpisał grupę na listę organizacji terrorystycznych zagrażających bezpieczeństwu kraju.
To są przestępcy, wielu przestępców, mordercy, handlarze narkotyków na najwyższym szczeblu, baronowie narkotykowi, ludzie z zakładów psychiatrycznych. To jest inwazja, najechali nasz kraj.
Według agencji Associated Press Salwador zgodził się na roczne przejęcie więźniów za sześć milionów dolarów. Mężczyźni trafili do Cecot, więzienia o zaostrzonym rygorze.
Kontynuujemy walkę z przestępczością zorganizowaną, ale tym razem pomagamy również naszym sojusznikom.
Problem w tym, że Donald Trump deportował członków gangu, powołując się na prawo wojenne, którego nie powinien używać. Błyskawicznie zareagował sąd federalny i wydał decyzję o czternastodniowym wstrzymaniu deportacji, ale było już za późno, bo więźniowie już do Salwadoru lecieli.
Ustawa o obcych wrogach może być wykorzystana tylko wtedy, gdy Stany Zjednoczone są w stanie wojny z innym narodem i pozwala na wydalenie obywateli tych państw z pominięciem normalnych procedur.
Ale prezydent Ameryki przepisy interpretuje po swojemu. Co więcej, twierdzi, że gang ma powiązania z przywódcą Wenezueli Nicolasem Maduro.
To nie jest w tym sensie wojna. Pod wieloma względami jest to bardziej niebezpieczne niż wojna, ponieważ na wojnie mają mundury. Wiesz, do kogo strzelasz, wiesz, kogo ścigasz.
Wenezuelski reżim proceder potępił.
Wenezuela odrzuca użycie anachronicznych przepisów, nielegalnych i naruszających prawa człowieka przeciwko naszym migrantom.
Spór o migrantów na linii Waszyngton-Caracas rośnie, odkąd zmieniła się administracja w Białym Domu. Ostatnio Trump oskarżył Maduro, że ten łamie obietnice i nie przyjmuje z powrotem deportowanych obywateli. Stany Zjednoczone na Wenezuelę nałożyły sankcje i cofnęły pozwolenie na działalność w ich kraju gigantowi naftowemu Chevron, czyli zlikwidowały kluczowe źródło dochodu dla chwiejnej wenezuelskiej gospodarki. Teraz Maduro pomocy szuka u Putina.
Weszliśmy w etap dojrzałości w stosunkach między naszymi krajami.
Drzwi Ameryki Trump zamknął nie tylko Wenezuelczykom. Odesłać chce większość migrantów z Ameryki Południowej, a do tego stosuje represje.
Mateusz Mazzini, latynoamerykanista i dziennikarz, jest naszym gościem. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu.
To prawo amerykańskie z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku mówi, że można odesłać z U S A obywateli państwa, z którym Stany Zjednoczone prowadzą wojnę. Wenezuela jest w stanie wojny z, ze Stanami Zjednoczonymi?
No absolutnie nie jest i nigdy nie myślałem, że przyjdzie mi to powiedzieć na antenie jakiejkolwiek telewizji, ale w sporze pomiędzy Wenezuelą a Stanami Zjednoczonymi to Nicolas Maduro ma rację i zachowuje się jak człowiek respektujący prawo międzynarodowe, przynajmniej w tym tradycyjnym reżimie. Natomiast to prezydent Stanów Zjednoczonych ewidentnie łamie i prawo międzynarodowe i też według wszelkich wskazówek swoje własne prawo federalne, dlatego że nie, no, Wenezuela nie jest w stanie wojny ze Stanami Zjednoczonymi, to nie jest inwazja, to nie jest moment, w którym można tą legislację w kategoriach wojny rozpatrywać. Jest też w ogóle wiele wątpliwości co do zgodności z konstytucją tego zabiegu wysyłania więźniów, czy też wysyłania, wysyłania osób deportowanych do kraju trzeciego, jakim jest Salwador. No wiemy doskonale, że Nayib Bukele to jest polityk, który jest zapatrzony w Trumpa, którym też zresztą Trump w pewnym stopniu się inspiruje. To są pobratymcy ideologiczni. Już kilka tygodni temu po raz pierwszy administracja amerykańska mówiła o tym, że prawdopodobnie będzie szukać rozwiązania w partnerstwie z Salwadorem, właśnie jeśli chodzi o wysyłanie tych migrantów z różnych krajów. Wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że z Wenezueli. No i widzimy, że rzeczywiście to się w tym momencie potwierdziło. Nie wiemy, na ile to jest legalny ruch, dlatego że rzeczywiście ta decyzja Sądu Federalnego o wstrzymaniu deportacji nastąpiła o godzinie dziewiętnastej wieczorem czasu na wschodnim wybrzeżu w Stanach Zjednoczonych. Natomiast te zdjęcia wielokrotnie pokazywały, jakby te deportacje mogły się już technicznie odbywać po ogłoszeniu decyzji sędziowskiej. Natomiast służby prasowe Białego Domu już powiedziały, że bez względu na to, czy ten wyrok został wydany, czy ta decyzja została wydana przed czy po deportacjami, no to ona nie ma, nie jest zasadna właściwie w kwestii działań Donalda Trumpa, dlatego że, i tu cytuję służby prasowe Białego Domu, sądy federalne nie mogą wchodzić w paradę prezydentowi, jeśli chodzi o prowadzenie przez niego polityki zagranicznej. No więc teraz mamy narrację, że ta deportacja to jest po prostu element polityki zagranicznej.
No dobrze, ale powiedzmy jasno, te dwieście pięćdziesiąt osób to nie są aniołki, to są rzeczywiście ludzie powiązani z wenezuelskimi gangami, które przemycały do Stanów Zjednoczonych narkotyki.
Nie tylko narkotyki, ale też przede wszystkim ludzi. Pamiętajmy, że kartele narkotykowe w tej części świata bardzo dywersyfikują swoje źródła przychodu i one są w dużej mierze odpowiedzialne rzeczywiście za nieregularną migrację. Dużo tych karteli, zarówno Tren de Aragua, czyli ta wenezuelska grupa, no ale też kartele meksykańskie po prostu przerzucają coraz częściej też nieletnich, więc no na pewno to jest organizacja, która wpływa negatywnie na bezpieczeństwo wewnętrzne Stanów Zjednoczonych. Natomiast no nie zwalnia to prezydenta Stanów Zjednoczonych z obowiązku działania wobec prawa i na pewno są inne legislacje, które umożliwiają szybką deportację. Przypominajmy, że te wszystkie organizacje, nie tylko Tren de Aragua, zostały wpisane na listę organizacji terrorystycznych, co znacznie zwiększa i tak już szerokie uprawnienia amerykańskiej egzekutywy względem działalności, względem takich organizacji, bo można ich, ich członków właściwie trzymać bez postawienia zarzutów, można zająć im zasoby finansowe, można dużo łatwiej też śledzić ich poczynania poza granicami kraju. Natomiast nie jestem przekonany, że rzeczywiście trzeba było odgrzebywać bardzo archaiczne prawo z końcówki osiemnastego wieku, żeby te deportacje tak szybko przeprowadzić. Myślę, że można było współdziałać z innymi agencjami federalnymi, no ale ciężko współdziałać z agencjami federalnymi, jak się je właściwie rozpruwa od środka w tej chwili.
Ale wie pan co, ja sobie tak myślę, że cel uświęca środki, powiedzą niektórzy Amerykanie, bo przecież problem, o którym przed chwilą rozmawialiśmy, dla Stanów Zjednoczonych jest problemem poważnym i od lat.
Na pewno jest bardzo poważnym, natomiast czy cel uświęca środki, to myślę, że zobaczymy w najbliższych tygodniach, do jakiego stopnia ta polityka nie odbije się rykoszetem, no bo o ile z Wenezuelą rzeczywiście może sobie Trump tak pogrywać, bo Wenezuela jest relatywnie daleko i mu raczej nie zagraża, no to już podobne działania w stosunku na przykład do karteli meksykańskich, które mają gigantyczny potencjał i finansowy, i militarny, żeby zdestabilizować trwale granice ze Stanami Zjednoczonymi, no może odbić się czkawką i tutaj możemy mieć do czynienia z realnym konfliktem, więc zobaczymy, do czego to doprowadzi.
Mateusz Mazzini, latynoamerykanista i e, publicysta, dziennikarz. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Kiedyś irlandzki, teraz globalny Dzień Świętego Patryka. Zielone święto, przez miasta przechodzą zielone parady, a i zieleń staje się bardzo powszechna. Jak w tym roku się to wszystko odbyło? Proszę popatrzeć.
Zielony kolor nadziei. No i mam nadzieję, że jutro spotkamy się o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć. Kończymy program. Zaraz po nas najświeższe informacje w T V P Info. Proszę zostać z nami.